Cześć, jesteśmy na sesji zdjęciowej, sesji promocyjnej do kolejnej kampanii społecznej Avalon Extreme.
Bardzo dużo celebrytów, osób, które nas wspierają. Krzysztof Zalewski, Anna Dereszowska.
Pokazujemy, że wózek, brak nogi czy jakaś niepełnosprawność to nie koniec świata, tylko trzeba walczyć, iść do przodu. A co najważniejsze, to jest to, że wystarczy zacząć, a później już będzie z góry.
Myślę, że to ważne, żeby trochę zmienić postrzeganie osób z niepełnosprawnościami w naszym kraju, żebyśmy nie patrzyli na te osoby tylko przez pryzmat ich niepełnosprawności. Zapraszam Was do helpuj.pl. Budujemy miejsca crossfitowe, żeby ekstra sprawni mieli gdzie ćwiczyć w całej Polsce.
Mamy kampanię, mamy sesję zdjęciową, która promuje zbiórkę na helpuj.pl. Jest to zbiórka na dość szczytną sprawę, dlatego że zbieramy na sprzęt sportowy, crossfitowy dla niepełnosprawnych, a także opiekunów dla niepełnosprawnych. Ja czasami nie idę biegać, bo trochę mnie boli kolano, dlatego niesamowicie podziwiam osoby, które z tak dużymi przeciwnościami losu radzą sobie jak bułką z masłem i mimo to pokazują, że naprawdę można, dlatego jest to super akcja. Wspierajcie, zapraszam do oglądania efektów sesji.
Pomagamy tutaj niepełnosprawnym w osiąganiu ich niesamowitych celów. Poznałem fantastycznych ludzi, którzy są, mam wrażenie, o wiele bardziej sprawni pod wieloma względami niż ja.
I ważne jest to, żebyśmy przestali myśleć o osobach ekstra sprawnych, bo tak ustaliliśmy, że będziemy się komunikować, jako że one są słabsze, bo sprawdziłem, widziałem, nagrałem nawet komórką, że chłopaki są dużo bardziej sprawni ode mnie.
I wszyscy, co mnie znają, wiedzą, że dla mnie wszyscy są równi, bez względu na to, czy są ludźmi niepełnosprawnymi, czy zdrowymi fizycznie, bo niepełnosprawność nie powinna zwracać naszego wzroku, a powinna zwracać nasz uśmiech i na pewno nie powinniśmy naszym wzrokiem przysparzać smutku ludziom, którzy naprawdę wiedzą, że są niepełnosprawni, a nie jedni z nich są bardziej sportowo rozwinięci niż niektórzy kanapowcy. Także moi drodzy, równość jest najważniejsza i zachęcam do tego, żebyśmy traktowali się na równi. I kocham Cię życie!
Wspieraj akcję na helpuj.pl.
Wspieraj akcję na helpuj.pl.
Wspieraj akcję na helpuj.pl.
Budujemy miejsca crossfitowe, żeby ekstra sprawni mieli gdzie ćwiczyć w całej Polsce.
Pamiętaj, wspieraj akcję na helpuj.pl.
Wspieraj akcję na helpuj.pl.
Helpuj.pl, wbijajcie, wrzucajcie, nawet złotóweczka pomoże. Dziękuję, pozdrawiam, TY i bądźcie magiczni.